Startujemy z piątym sezonem podcastu Techstorie.
To będzie już 130 odcinek i w ciągu tych 4 lat ani razu się nie pokłóciłyśmy. Cały czas uczymy się czegoś nowego, no i cały czas staramy się robić dla Państwa coś więcej niż taki zwykły podcast technologiczny.
Dlatego były u nas newsy, to słuchacze Techstorii jako pierwsi dowiedzieli się, że w Ministerstwie Cyfryzacji ruszają prace nad podatkiem cyfrowym, zanim sam minister Gawkowski oficjalnie to ogłosił.
To my jako pierwsze opowiedziałyśmy Wam historię nauczyciela z Gdyni, czyli Ryszarda Szubartowskiego, tego, który wychował pokolenia talentów, które dzisiaj rozwijają AI.
Pojechałyśmy do Rumunii i Mołdawii, żeby na miejscu reportażowo przyjrzeć się temu, jak budowany jest cyfrowy populizm i jak technologie używane są do mieszania przy wyborach.
Eksperymentowałyśmy też z minicyklami, na przykład o tym, jak to chiński Tencent kupował polski Techland, albo o tym, jak branża krypto wspierała Donalda Trumpa przy wyborach.
Dostajemy jednak od Was bardzo dużo pytań o to, co możemy zrobić z takimi wyzwaniami, dlatego od tego sezonu chcemy wprowadzić coś nowego. To znaczy zacząć odpowiadać rzeczywiście na pytania, na problemy, jakie technologie niosą w naszych życiach.
To nie jest klasyczne zadanie dla dziennikarzy, bo tradycyjnie w tej pracy naszym obowiązkiem jest raczej relacjonowanie rzeczywistości według takiego bardzo klasycznego klucza 5W plus H, czyli who, what, where, when, why i how.
I how. Czyli kto, co, kiedy, gdzie, dlaczego i jeszcze tak optymalnie, jak to się stało. Ale widzimy, że to jest za mało. Widzimy, że potrzebujecie wsparcia, że potrzebujecie też odpowiedzi, co możemy zrobić z tymi technologicznymi problemami. To jest tak zwane dziennikarstwo rozwiązań, coś nowego też dla nas.
Dlatego już w najbliższych odcinkach sprawdzimy, co zrobić, jeżeli w okolicy pojawia się tajemniczy inwestor, który chce postawić centrum danych, które niesie ze sobą duże koszty środowiskowe.
Czy da się słuchać muzyki w świecie monopolu Spotify nie tylko na tej platformie?
Czy da się obronić przed chińskim soft power?
Szczególnie jak przychodzi w postaci takich uroczych laleczek Labubu.
No i w końcu, co zrobić, żeby AI całkiem nie przeorało nam mózgów?
Czyli zapraszamy do piątego sezonu Techstorii. Nie możemy się doczekać już właśnie tych pogłębionych odcinków, rozmów z naszymi ekspertami.
A także wiadomości od Was.
Czyli czeka nas jesień pełna bardzo pogłębionych opowieści o technologiach. Bądźcie z nami.
W każdy wtorek o 18:00.